Dzisiaj jest dziewiętnastego marca. <clears throat> Przywiozłem do tunelu, który odbudowałem, sałatę. Rozsadę mojej sałaty. Fajnie wyglądają. Widzicie, dość duże, nawet nie wybiegnięte. Z tyłu takie samo siejki w tunelu. Zostawiłem je celowo. Będą sobie rosły obok, więc one tak trochę rosną w chaosie, a tutaj obok tak w miarę równo tam naszą rozsadę. Zobaczcie, jak wygląda moja rozsada. No dziwnie wygląda. Rosną w niej na przykład pomidory, z którymi nie wiem, co zrobię. A jest to efekt tego, że w całości ta sałata rosła na domowym kompoście. Jak widzicie, on takim nawet nie całkiem przekompostowanym jeszcze. I stąd też były tam obecne nasiona pomidorów. I razem z sałatą mi wykiełkowały pomidory już w styczniu. Teraz mamy połowę marca, powinien dopiero siać pomidory, a tutaj mam piętnastocentymetrowy krzaczek. Nie wiem, co z tym zrobię, zastanowię się jeszcze. Dobra, ale siejemy, a potem pokażę, że sadzimy, a potem pokażę, jaki jest efekt końcowy. No, powsadzałem sobie tą moją rozsadę do ziemi. Trochę chaos jest. No, trochę jest tych, co tak przezimowały tutaj, trochę jest moich. Na razie mniej więcej widać, które są które. Yy, ale z czasem to pewnie się trochę zatrze. Ale zasadę sobie zrobiłem, żeby mi się nie nudziło w domu w zimie. Teraz sobie posadzimy jeszcze jedną sałatę. Tutaj ją mam. Tutaj trudno mówić o rozsadzie. Po prostu sobie wysiałem nasiona sałaty rzymskiej bezpośrednio do donicy. No i bardzo zadowolony jestem. Szczególnie, że siewki są takie dziesięciocentymetrowe. Szczególnie jestem zadowolony, że rzymska sałata słabo kiełkuje. Trzeba mieć naprawdę szczęście do nasion, żeby dobrze wzeszła, a tutaj mi super wzeszła i ładnie rośnie. Generalnie chyba zanosi się na udany sezon na zieleninę. W przeciwieństwie do zeszłego roku, gdzie było zimno i trochę mało słońca potem w kwietniu. A tutaj już mamy marzec, mamy dość duże rośliny, więc ja myślę, że za miesiąc to już pierwsze zawiązane takie główki nawet powinienem mieć pierwszych sałat. Może z tych tutaj, może jakaś rzymska. A zanim wejdą pomidory, to powinienem mieć pełnowymiarowe sałaty w tym roku. Bo to się nie zawsze udaje. Sałata sadzona. Na razie te rzymskie to wyglądają jak takie mlecze, ale to dlatego, że były bardzo ciasno tam w tej donicy. Parę dni i będą elegancko wyglądać. To jeszcze kawałek nie został przekopanego. Jest no, takie tymczasowe, tymczasowe uprawy przed... Jeszcze sobie posiejemy parę ziaren A parę nasion yy, rzodkiewki i na dzisiaj to będzie tyle. dwadzieścia siedem stopni w tunelu. A dzisiaj jestem tylko na chwilkę po południu po pracy, bo jest już w tej chwili osiemnasta, ale dwa dni padało i nie mogłem nie przyjść, żeby, żeby sprawdzić, czy tutaj coś się nie porobiło, czy się nie zbiera woda. Na szczęście nie. Sałaty no na razie wyglądają tak jeszcze troszeczkę sponiewierane, ale to dopiero dwa dni od kiedy je wsadziłem. Także poczekamy chwilę. Może na szybko sobie jeszcze coś tutaj dosieję, dosadzę. Myślę, że zrobię dwa rządki szpinaku. Tutaj mam szpinak, może jakąś roszponkę i parę cebulek na szczypior taki. No, w te niecałe dwa miesiące to ładny zdąży wyrosnąć. Ok, posadzone, musicie uwierzyć na słowo. Czyli na razie będziemy mieli dwa rodzaje sałaty. Tutaj mamy dwa rządki rzodkiewki, dwa rządki szpinaku i trzy rządki cebuli na szczypior dymki małej takiej. Minął tydzień od wsadzenia sałaty, a w zasadzie sześć dni minęło. Sałata się ładnie przyjęła. Na razie jeszcze nie urosła jakoś bardzo, ale wypuszcza nowe listki i wyglądają wszystkie bardziej dziarsko niż w momencie wsadzenia. To była bardzo dobra pogoda, było ciepło jak na marzec, nawet kilkanaście stopni w ciągu dnia. To też spowodowało, że bardzo szybko, bo już po sześciu dniach zaczęła kiełkować rzodkiewka. Jak się przyjrzycie, to widać trochę tych kiełków. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie już dużo lepiej to widać. Będą dwa ładne rządki. Mamy też ślimaka, ale to zaraz się tym zajmiemy. Dziś jest dwudziestego siódmego marca. Minęło osiem dni, odkąd rozsadę sałaty posadziłem w ziemi, tutaj w gruncie, w tunelu. Przyjechałem dzisiaj na chwilkę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z samym tunelem, bo bardzo mocno wiało w ciągu dnia. A po doświadczeniach z poprzednim, z poprzednim jestem trochę przewrażliwiony. Jak widzicie, sałaty ładnie rosną, wypuszczają nowe liście. No, na razie są różnej wielkości, ale może to i dobrze, bo będziemy je przecież chcieli zrywać w jakichś odstępach takich dwóch, trzy, dwu, trzydniowych. Niektóre całkiem dorodne, tak jak ta tutaj.
To są akurat sałaty rzymskie, a tutaj mamy takie strzępiaste sałaty. To są te sałaty, które częściowo rosły tutaj już yy, przez zimę, wysiane na dziko, a częściowo są zrobione, są dosadzone sałaty z rozsady. Jakby się teraz spojrzeli, to te tak tutaj nieregularnie rosnące tutaj były yy, w gruncie przez całą zimę, a te większe, tak jak te tutaj, tamte, tamte, to są dosadzone. Jak się dobrze przyjrzymy, to widać też jest różnicę w kolorze. Te, które tutaj były przez całą zimę, są ciemniejsze. Ta zieleń jest taka bardziej, no właśnie ciemna. Widać to po tej sałacie, tak? Czyli mamy tą, która tutaj rosła przez zimę, tak? I mamy takie tutaj, które są sadzone i rosły sobie w domu. Także tak to wygląda. Po tych ośmiu dniach już elegancko też kiełkują rzodkiewki. Widać mniej więcej, jak idą rządki. O, pozostałe nasiona jeszcze nie wzeszły. Także wszystko jest na dobrej drodze i sałaty rosną. Pomimo że w tunelu dzisiaj jest jedynie trzy stopnie. No to do usłyszenia.